Bardzo często. Spotykam się też z podobnymi komentarzami właśnie ze strony mężczyzn, o hipergamii, tak, o właśnie o no, takich pilowych poglądach jakichś, które są przedstawiane. I gryzie mnie to, bo sobie myślę, przestań robić z siebie ofiarę. Przestań. Po prostu, bo i z takim podejściem ty tej kobiety nie poznasz. Ona tam najprawdopodobniej jest na tym świecie. Nie jedna, nie dwie, nie 10. Ale ona nie będzie zainteresowana kimś, kto daje ujście nienawiści, tak w zasadzie, do jej płci. I podobnie to działa w drugą stronę. Kobiety, które wszędzie gadają, że mężczyźni wszyscy zdradzają, kłamią, w ogóle są beznadziejni, do niczego się nie nadają, wiesz, nie są potrzebni i tak dalej. To sobie myślę, no jaką ty energię wysyłasz?
A nie masz wrażenia, że to jest też trochę taka narracja internetowa? Że ja często spotykam się trochę w sieci z tym, że zarzut w stronę kobiet jest taki, że mają oczekiwania z czapy i że one są zbyt duże i że zbyt wysokie i że nie wiadomo, w jaki sposób im dogodzić.
Mhm.
Mężczyźni mają, zarzut do mężczyzn jest taki, że prawdziwych albo normalnych mężczyzn już nie ma, ale z drugiej strony, wiesz, kiedy ja rozmawiam z kobietami, z mężczyznami w gabinecie, to ja od nich nie słyszę tego, że oni są w dużej otwartości na to, żeby szukać jakiejś relacji. I to mnie też zastanawia, czy to nie jest jakiś, czy to nie jest ta narracja, która jest fajna w sieci, ale w życiu ona w sumie nie ma takiego zastosowania.
Nie wiem, czy osoby, które dają ujście swojej frustracji w sieci, przyjdą do gabinetu.
Okej.
To jest taka pierwsza rzecz. Być może kiedyś, kiedy zrozumieją, że znowu dotrze do nich, że to bez sensu. W sensie, że można być sfrustrowanym, że można, że wiesz, można się tak obrazić trochę, bo się czegoś nieprzyjemnego doświadczyło. Wszyscy to w ogóle są... Nie podoba mi się. Ale później się z tego, wiesz, no warto się z tego ogarnąć, no bo to jest droga donikąd. I teraz ja myślę, że to w ogóle bardzo pogłębia też takie poczucie samotności. Wiesz, uderza w ciebie, no bo tak naprawdę jak się spojrzy, czemu padają te sformułowania, no to właśnie dlatego, że się doświadczyło odrzucenia, właśnie dlatego, że się jest pełnym kompleksów, że się siebie nie akceptuje, że się ma wątpliwości co do tego, czy w ogóle w tą relację, wiesz, możesz wejść, bo masz jakieś w swoim mniemaniu często ułomności, bo nikt ich nie widzi, tylko ta osoba. I mam taką ochotę powiedzieć, daj już spokój. <laughs>